Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. W końcu, moi kochani, wróciłem na kanał po de facto 3 miesiącach nienagrywania, ale to było spowodowane problemami, które miałem osobiście, z którymi musiałem sobie niestety poradzić. Ale już teraz wszystko jest w porządku i na wstępie również chciałbym Was bardzo, bardzo przeprosić za to, że nie nagrywałem i obiecuję, że teraz już wracam w pełni do życia na YouTubie i teraz będą kolejne filmy z ciekawymi dla Was informacjami, więc obiecuję, że już teraz się poprawię i mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Moi kochani, dzisiaj do Was przychodzę z haulem zakupowym z miesiąca maja, czyli to są kosmetyki, które zakupiłem w tym miesiącu zarówno w drogerii Hebe, w Douglasie, jak i na topestetic.pl, więc jeżeli tutaj jesteście ciekawi, to zapraszam do dalszej części oglądania. Więc moi kochani, przejdę i temat zacznę od produktów, które kupiłem w Hebe i przystąpię od razu do pierwszej rzeczy. Jest to pełnowymiarowe opakowanie emulsji silnie nawilżającej z Bandi z ektoiną. Ja Wam o niej nagrywałem filmik, tylko że ja miałem wtedy tą edycję limitowaną 30 ml, a teraz mam pełnowymiarowe opakowanie tej emulsji silnie nawilżającej. Jest to świetny, najlepszy moim zdaniem produkt nawilżający. Naprawdę jest to tak rewelacyjny produkt. Nie dość, że jest niekomedogenny, nie zapycha porów, świetnie nawilża i te nawilżenie jest wręcz odczuwalne, że to jest na głębszych warstwach skóry się dzieje to nawilżenie, a nie to jest tylko stricte silikonowe, powierzchowne działanie. Nie, tutaj czujemy działanie nawilżające natychmiastowo, dogłębne i jak najbardziej produkt się sprawdzi dla wszystkich, w szczególności dla skór nawet bardzo suchych, odwodnionych, wrażliwych. Jest to produkt bardzo wielofunkcyjny, z tego względu, że możemy go używać na dzień i na noc. Teraz w drogerii Hebe go zakupiłem za 49,99, więc uważam, że to bardzo dobra cena jak na taką gramaturę tego opakowania. I produkt jest rewelacyjny, więc tutaj również z przyjemnością będę go używać. Więc tutaj mamy emulsję z Bandiego zaliczoną. Następnym produktem, który sobie kupiłem, jest to Bandi morski żel do mycia twarzy. Powiem Wam szczerze, że ja go nigdy nie miałem. Miałem próbkę, ale nie pamiętam, czy to właśnie była próbka morskiego żelu do mycia twarzy, czy morskiego toniku. Ale w każdym bądź razie, zwał jak zwał, kupiłem sobie morski żel do mycia twarzy. Jest to produkt o bardzo delikatnym składzie, nie ma SLS-ów, nie ma mocnych detergentów. Jest to detergent delikatny, pochodzenia naturalnego i naprawdę tutaj działanie powinno być delikatne, ale i oczyszczanie powinno być głębsze. Czyli oczyszcza bardzo głęboko, ale nie wysusza i nie zdziera warstwy hydrolipidowej. Ja za ten żel zapłaciłem 29,99, co uważam, że jak na Bandi jest to i tak stanowczo za niska cena. Nie dość, że firma Bandi jest profesjonalną marką kosmetyczną, to jest firmą polską i kosmetyki są produkowane, jak dobrze pamiętam, pod Warszawą albo przed Warszawą, nie chcę Was kłamać, ale to są rewelacyjne kosmetyki, naprawdę, po których widać tak zdumiewające działanie, takie efekty, że no ja tutaj już się nie będę tutaj rozpowiadał na ten temat, naprawdę Bandi robi dobrą robotę i to są świetne kosmetyki, więc zobaczymy, jak ten żel do mycia twarzy mi się sprawdzi.
Następnym produktem, który kupiłem pierwszy raz w życiu ze względu na skład, bo skład mi się bardzo spodobał, ale zobaczymy. Jest to Purederm, jest to drobnoziarnisty, wygładzający i rozświetlający peeling do twarzy. Powiem Wam tak, nie używałem go jeszcze, więc zobaczymy, co to za cudo i oczywiście Wam nagram o nim film. Zapłaciłem chyba, żeby Was nie kłamać, w Hebe 19,99 albo 17,99, była jakaś promocja na ten peeling. I zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. Skład jest wyśmienity, ma bardzo dużo ekstraktów, jak również olejków, więc no zobaczymy tutaj, jak on mi się sprawdzi. Oczywiście Wam o tym nagram film. Następnym produktem dość ciekawym jest to Bielenda Professional Supreme Lab. Jest to czarna maska do twarzy, ale nawilżająco odżywcza. Nie stricte oczyszczająca jak te maski z węglem, a że ja już mam skórę suchą po leczeniu izotekiem na zawsze, to moja skóra nie wymaga oczyszczenia, bo ja nie mam problemów już z wypryskami ani zapychającymi się porami. I teraz moja skóra potrzebuje rewitalizacji, nawilżenia, rozświetlenia. Więc zobaczymy, co to jest za cudo. Bardzo mnie ciekawi ta czarna formuła tej maski, że to ma być maska regenerująco-odżywcza, a nie oczyszczająca. Więc zobaczymy. Zapłaciłem za tą maskę 37 zł 99 groszy, co uważam, że również jak na Bielendę profesjonalną to jest niska cena, więc zobaczymy, jak ta maska będzie mi się sprawdzać. I oczywiście Wam również o niej nagram filmik. Następnym produktem jest kolejne opakowanie, o którym Wam już również nagrywałem filmik. Serum do twarzy z witaminą C z Bielendy. Jak Wam obiecałem, ja tego serum z witaminą C już nie zamienię na żadne inne. Jest fenomenalne. No i w efekcie kupiłem następne opakowanie. Więc zobacz, te serum jest rewelacyjne. Jest ono bardzo leciutkie, szybko się wchłania, łagodzi wszelakie zaczerwienienia, rozświetla skórę, rozpromienienia. Naprawdę skóra wygląda fenomenalnie i w dość krótkim czasie efekty są bardzo mocno, intensywnie dostrzegalne. I skóra jest świetnie wyciszona, rozjaśniona. Również jest tutaj silna prewencja anti-aging, także również działamy profilaktycznie przeciwzmarszczkowo, pobudzając kolagen, produkcję jego w naszej skórze, więc również mamy tutaj naprawdę multum korzyści w jednym produkcie. I ja jestem zachwycony z tego serum, nagrywałem Wam o nim filmik i no powracam, no co ja będę Wam tutaj rozczulać. Powracam, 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 jest świetny produkt. I teraz, moi kochani, Bielenda ta profesjonalna wypuściła nową totalnie serię z witaminą C. Teraz z ultrastabilną witaminą C. Chciałem również sobie z tej serii kupić serum, ale było wysprzedane. Więc kupiłem dwa produkty na testy i zobaczymy, jak one będą mi się sprawdzać. Jest to energetyzująco nawilżający krem i energetyzujący tonik. Więc zobaczymy również, jak mi się to będzie sprawdzać. Za krem zapłaciłem 52 zł 99 groszy. Więc zobaczymy, jak ten krem będzie mi się sprawdzał. Zaraz Wam go pokażę, tylko czy mi się tak uda go łatwo wyciągnąć z opakowania, wiecie, bo to co czasem są te opakowania tak skonstruowane, że O, no patrzcie. <laughs> Czekajcie. O, to jest taki kremik do twarzy. I on jest dzienno-nocny, także skład jest świetny, jest bardzo stabilna forma witaminy C w składzie, więc zobaczymy, jak on będzie mi się sprawdzał. Oczywiście, jeżeli Was będzie również interesowała recenzja tej nowej typowo serii z witaminą C, to nie ma problemu, nagram Wam o tej serii film. Więc ten krem będzie leciał do testów. I tutaj mamy tonik z tej samej serii. I też tak samo problematyczne wyciągnięcie z opakowania, ale z tym sobie już damy radę. O, chyba nie dam rady, albo i dam. O, dałem. Więc opakowanie toniku prezentuje się tak. Wiecie, że ja toniki używam jak lotiony i esencje, czyli 7 razy wklepuję w skórę. I wtedy na lekko wilgotną skórę po ostatniej porcji toniku nakładam serum, później to zamykam kremem i jest rewelka, tak? Więc zobaczymy ten tonik również, jak on mi się sprawdzi. On ma tutaj również hydrolat z zielonej herbaty, ekstrakt z malin, ultrastabilną formę witaminy C, ekstrakt z rumianku, glicerynę, kwas mlekowy. Więc tutaj naprawdę skład jest fajny. No i tutaj generalnie rzecz biorąc to ma być rozświetlenie, rewitalizacja, przebarwienia, nierówny koloryt skóry, skóra zmęczona, ziemista, z oznakami starzenia, narażona na stres oksydacyjny, czyli w szczególności gdy palicie papierosy, często balujecie, pijecie alkohol, przebywacie w zanieczyszczonym środowisku, pracujecie w takich miejscach, gdzie naprawdę wasza skóra może być narażona na różne czynniki, więc uważam, że ta seria będzie świetna jako ochrona przed takimi różnymi czynnikami. Więc zobaczymy, jak mi się ta seria nowa z ultrastabilną formą witaminy C będzie sprawdzała. Oczywiście Wam nagram również o tym film, a jak uda mi się dostać w Hebe w końcu serum z tej nowej serii, to oczywiście od razu natychmiast też je kupię, więc będę Wam o nim nagrywał. Więc Hebe to mamy wszystko. I teraz kupiłem na Topestetic sobie kolejne opakowanie, jest to Dermalogica Active Moist, czyli ja Wam nagrywałem o tych produktach z Topestetic filmik. Emulsja kosztuje 225 zł, jak dobrze pamiętam. Jest to lekka emulsja nawilżająca i ja uwielbiam ten produkt. Jest to bardzo lekki produkt, bardzo mocno nawilżający. On jest stworzony generalnie rzecz biorąc dla skóry tłustej i mieszanej. W żadnym wypadku. Dla skór tłustych i mieszanych on będzie rewelacyjny, a dla skór suchych, odwodnionych, wyniszczonych jeszcze bardziej rewelacyjny, więc... No ale jeżeli ktoś sobie nie może pozwolić na produkt za 229 zł, no to oczywiście tutaj nie ma problemu i może kupić sobie tańszy zamiennik, który działa na tej samej równi jak Dermalogica. I tym zamiennikiem jest właśnie ta silnie nawilżająca emulsja z ektoiną z Bandiego, więc tutaj nie ma żadnego najmniejszego problemu.
Więc kupiłem sobie teraz tą emulsję po raz kolejny. No i w Douglasie kupiłem jeden produkcik, jest to Estee Lauder jak zwykle Advanced Night Repair, czyli serum do twarzy, kultowe z Estee Lauder. Używam już je ponad 5 lat, jak dobrze o tym wiecie, więc już mam tutaj sobie następne opakowanie. I te serum stosuję stricte teraz tylko na noc i używam je tylko kiedy moja skóra jest bardzo mocno przesuszona i potrzebuje intensywnej regeneracji, albo w dni poprzedzające używanie retinolu na noc. To wtedy te serum świetnie mi tą skórę również wycisza, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. Serum kosztowało jak zwykle na Estee Lauder przystało 329 zł. Ale skład jest świetny, więc jak najbardziej tutaj nie ma żadnego problemu. I moi kochani, naprawdę jeszcze raz na wstępie chciałbym Was bardzo przeprosić, że przez te 3 miesiące mnie nie było, nie odzywałem się. Wiem, macie prawo być na mnie wściekli, bo są widzowie, którzy naprawdę wyczekują na moje filmy, bo dostawałem od Was setki maili, gdzie ja jestem i ja byłem w szoku naprawdę, że tyle ludzi się zainteresowało moim losem, gdzie ja jestem, że naprawdę się ciepło na serduchu zrobiło. Więc obiecuję Wam, że już jestem, wróciłem, reaktywacja szajtana, więc już będę żył i będą regularnie filmiki na kanale i już będziecie mieli mnie dość, bo tyle tych filmików będzie, ale mam nadzieję, że i tak czy siak zostaniecie ze mną. I również przez ten okres przerwy, w której mnie nie było przez 3 miesiące, zauważyłem, że przybyli mi nowi widzowie na kanał, więc również zarówno starych, jak i nowych widzów, którzy przybyli na mój kanał, serdecznie jeszcze raz witam. I jeżeli nowi widzowie mnie nie znają, to jestem Kacper, mam 23 lata i mam skórę suchą. <laughs> Więc tutaj nie ma żadnego problemu. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy tak w przenośni i zostaniecie ze mną na dłużej. Więc moi kochani, w tym miesiącu to jest taki haul zakupowy. Uznałem, że to jest w pełni wystarczające dla moich potrzeb. Mam jeszcze multum kosmetyków, o których Wam nagrywałem filmy, więc jeszcze tych produktów nie poskończyłem. Również będzie mi się szykował projekt Denko do nagrania, także tutaj na spokojnie wróciłem, będą teraz kolejne filmy, a jeżeli Was będzie interesowała obszerna recenzja tej nowej serii Bielendy profesjonalnej, którą dostaniemy w Hebe z tą ultrastabilną witaminą C, to nie ma problemu, rzecz jasna, nagram Wam filmik, a jeżeli Was będzie interesowała konkretna recenzja jakiegokolwiek produktu, piszcie mi proszę o tym w komentarzach, więc również to wezmę pod uwagę i w miarę moich możliwości nagram o danym produkcie Wam filmik. Więc moi kochani, cieszę się, że już jestem z Wami. Całuję Was bardzo mocno i życzę Wam serdecznie miłego dnia i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!